Panie, co chcesz mi powiedzieć? Jakie słowo dla mnie przygotowałeś? Jakim słowem chcesz mnie dzisiaj dotknąć, uzdrowić? Potrzebujemy takiego uzdrowienia? Potrzebujemy takiego słowa? Zobaczcie, że dzisiaj Ewangelia rozpoczyna się od takiego ważnego stwierdzenia, które właściwie pada tylko jeden raz w Ewangelii. Kiedy Jezus postanowił udać się do Jerozolimy, bo czuje, że czas wzięcia Go z tego świata się dopełnił. Czyli jakby najwyższy czas, teraz. Jezus to czuje. Czuje, że cała Jego misja jest skierowana tam, właśnie ma iść do Jeruzalem, żeby oddać swoje życie. Tam go czeka krzyż. Przy różnych okazjach o tym mówił uczniom, zapowiadał to. Nawet wtedy, kiedy schodzili kiedyś z góry Tabor, czy przy innych okazjach. Ale uczniowie jakby odrzucali to od siebie. Nie chcieli o tym słyszeć. A mimo tego Chrystus w tym momencie podejmuje już nieodwołalną decyzję. Mając na myśli co? Ze względu na co?